Witajcie moi widzowie, a oto jajecznica, zrobiona jajecznica na, to jest por, smażony, smażona pora, pora, smażone e, pomidorki i szczypiorek, bo pamiętajcie, zaraz sobie ten szczypiorek jeszcze bardziej pokroję, tak drobniutko, bo tak lubię. I pamiętajcie, jajka muszą być jedzone ze szczypiorkiem, a to dlatego, że te wszystkie składniki odżywcze i minerały, które są w szczypiorku, bardzo dobrze wchodzą w reakcję z, z jajkiem, ze składnikami odżywczymi jajka, czyli to razem jak gdyby wspomaga działanie w waszym organizmie. Wtedy jesteście piękni, zdrowi, macie dużo energii, ale oczywiście jeszcze na masełku smażone jest na najlepszym maśle, jakie dostaniecie, i jajka koniecznie od rolnika, bo nie mówcie mi, że nie dostaniecie jajek od rolnika. Rolnicy wstawiają swoje jajka do sklepów, ale ci, co mieszkają w Niemczech, mają dostęp zawsze do, o każdej porze w sumie dnia mają dostęp do rolnika, bo rolnicy robią takie sklepiki, które już Wam niejednokrotnie pokazywałam, samoobsługowe, więc tam są i jajka, i ziemniaki, i wszystko to, co rolnik, wasz lokalny rolnik wyrabia, wytwarza. I taka jajecznica, słuchajcie, to jest no coś pysznego. W ogóle powinno się dzień zaczynać właśnie od jajecznicy. Ja tego nie robię, nie zawsze mam ochotę na jajecznicę, ale mm, jeszcze sporem por dodaje takiej pikantności. Także to jest coś, coś pysznego. Jeszcze sobie do tego zaraz bagietka mi się tostuje, bo ja uwielbiam taką chrupią, chrupiącą bagietkę. Wiecie, z tostera. Odrobinę masełka. Nie ma nic lepszego na dzisiejsze śniadanko, a do tego przepyszna kawka. Smacznego, kochani. Pamiętajcie, że śniadanie jest bardzo ważne i ważne jest to, żebyście je zrobili takie wysoko odżywcze i żeby, wiecie, po jajkach to długo możecie nie czuć głodu, bo jajka sycą, bardzo sycą. Jeszcze do tego jakiegoś tuńczyka dorzucić, to już w ogóle trochę twarożku, to już w ogóle coś pysznego wychodzi. Bardzo pożywne, dobre śniadanko. Smacznego jeszcze raz. Namawiam Was do zdrowego, pożywnego odżywiania. I tak z tym oto akcentem Was zostawiam. Pozdrawiam i biegnę po moje bagietki do tostera, bo właśnie już słyszałam, że się już, już są gotowe i wcinam. I spotykam się z Wami na kawce. Pozdrawiam.